Cześć, witam Was w nowym filmie. Dzisiaj otworzymy razem naturalnie z pudełka. Jest to moje pierwsze pudełko naturalnie z pudełka. Nigdy wcześniej tego nie zamawiałam, nie kupowałam, ale jakiś czas temu przeszło mi to gdzieś na jakichś stronach, nie wiem, czy to na Facebooku, czy na Instagramie i stwierdziłam, że jestem chętna coś takiego przetestować. Pudełka subskrypcyjne typu Big Glossy już znam bardzo dobrze i pomyślałam, że to będzie coś fajnego przetestować właśnie takie pudełko niespodziankę z naturalnymi kosmetykami. Dlatego też postanowiłam zamówić swoje pierwsze pudełko właśnie majowe, także zobaczymy razem, co jest w środku. Sprawdzę, czy mi się coś takiego podoba i być może zamówię takie pudełka w przyszłości. Póki co wybrałam subskrypcję tylko na miesiąc, czyli jednorazową. Jeżeli chodzi o cenę takiego jednego pudełka, to jest to 79 zł, ale z tego co wiem, opłaca się, bo są i bardzo dobre kosmetyki i cenowo wychodzi, to wiadomo jak to w pudełkach, że wszystko razem kosztowałoby więcej. Tutaj mamy pięknie zapakowane to pudełko, naprawdę nie mogę się na to napatrzeć, dlatego że no wiecie, naturalnie z pudełka, więc pudełko też jest utrzymane w takim klimacie. Ja też postanowiłam się ubrać w takim klimacie, także myślę, że możemy zaczynać. Tak jak Wam przed chwilą powiedziałam, nie mam kompletnie pojęcia, co się w tym pudełku znajduje. Także otwieramy. Tutaj mamy nalepkę. Uwaga! Ale pięknie to wszystko w środku wygląda. O, i tutaj mamy liścik chyba z produktami. Ale to jest wszystko, wiecie, wpasowane w tematykę, co nie? Naturalnie z pudełka. Tak, tutaj są produkty. Jeszcze mam jakiś kupon rabatowy. Tak, i to wszystko, jeżeli chodzi o kopertę. Także spójrzmy, co tutaj ciekawego się znalazło. Naturalnie z pudełka. Pierwsza rzecz, którą widzę, to jest pasta do mycia twarzy Fresh i Natural. Wartość produktu to 45 zł i jest to premiera. Naturalny produkt do mycia twarzy to całkowita nowość polskiej firmy Fresh and Natural. Kosmetyki są wegańskie, nietestowane na zwierzętach oraz ręcznie robione. Ciekawi jesteśmy, czy pokochacie go tak jak inne produkty tej firmy. Nie używałam jeszcze chyba żadnej pasty, nie, kłamię. <laughs> Używałam pasty do mycia twarzy Z ziai, tak mi się wydaje, że to była pasta. Ale poza tym nic w tym stylu, także myślę, że to może być coś fajnego, coś nowego. Z melisą i szałwią, receptury przyrody. Innowacyjny produkt do demakijażu i mycia twarzy. Mieszanka naturalnych olejów roślinnych dokładnie oczyszcza skórę, pozostawiając ją odświeżoną, delikatnie zmiękczoną, bez uczucia ściągnięcia i gotową do dalszych zabiegów pielęgnacyjnych. Pasta nadaje się do każdego typu cery, taka forma oczyszczania nie narusza warstwy hydrolipidowej skóry, więc nie pobudzi gruczołów do nadmiernej produkcji sebum oraz nie pozbawi naskórka naturalnej ochrony. Tutaj jest 150 ml. Bardzo ładnie wygląda to opakowanie. Kusi mnie, żeby to otworzyć. Powinnam otworzyć? Chcę powąchać. <laughs> Jak open box to open box, tak? Ładnie pachnie, coś mi przypomina. Miałam już coś w tym stylu. Chyba coś z organika miałam i był podobny zapach. W każdym razie taki świeży, przyjemny, orzeźwiający, także na pewno przetestuję, być może już dzisiaj, jak to się sprawdzi. No i naprawdę bardzo ładne opakowanie. Także mamy pierwszy produkt. Druga rzecz to również premiera i to jest 4 szpaki. Hydrolat makowy. Kolejna nowość w naszym pudełku. Hydrolat makowy posiada bardzo delikatny, orzeźwiający zapach. Przeznaczony jest do skóry wrażliwej i normalnej. Działa łagodząco oraz kojąco, posiada właściwości zmiękczające skórę i działa przeciwzmarszczkowo. Zawarte w nim alkaloidy posiadają właściwości uspokajające. Wartość produktu 32 zł. Hydrolat otrzymany w wyniku destylacji kwiatów maku polnego delikatnie nawilży i odświeży Twoją skórę oraz nadaje piękny aromat. Stosuj bezpośrednio na skórę jako tonik. Ciekawe. Także to jest premiera, jeżeli chodzi o mydlarnię 4 szpaki. Idziemy dalej, coraz bardziej interesująco. Kolejna rzecz, słuchajcie, to jest pasta do zębów z biomiętą lavera. Wartość produktu około 15 zł. Pasta do zębów o wegańskim składzie z certyfikatem Natru. Wybiela zęby, przeciwdziała próchnicy, a dzięki dodatkowi mięty pozostawia świeży oddech. Ciekawe. Nigdy nie używałam, wiecie, jakiejś takiej pasty bardziej naturalnej czy wegańskiej. Miętowa pasta do zębów, zawartość substancji myjącej 10%, zawartość fluoru 0,14%. To może być ciekawe, bo akurat <laughs> kończy mi się pasta do zębów. Także bardzo chętnie coś przetestuję. Ciekawe, jaki będzie miała smak. <laughs> Czy typowo miętowy? Wydaje mi się, że tak, ponieważ no miętowa. Także zobaczymy i na pewno sprawdzę i dam Wam znać. Kolejna i to już chyba ostatnia rzecz.
To jest, słuchajcie, krem pod oczy. Nie wiem, kiedy ja te wszystkie kremy zużyję, bo aktualnie mam krem z Nacomi, krem z Make Me Bio, a teraz w pudełku pojawił się regenerujący krem pod oczy dr. Konopkas. Wartość produktu około 12 zł. Naturalny, wegański, certyfikowany krem pod oczy estońskiej firmy dr. Konopkas, coś takiego, <laughs> która po raz pierwszy pojawiła się w naszych pudełkach. Zawarty w kremie ekstrakt arcydzięgla spowalnia proces starzenia się skóry, ujędrnia ją i uelastycznia. Zobaczmy ten krem, on tu jest zaklejony, kurczę, nie mam żadnych nożyczek przy sobie. O, udało się. Zobaczmy, ile mamy tutaj w tubce. 20 ml, to moim zdaniem dosyć sporo. Bardzo fajna, taka podłużna. No tak jak mówię, ja mam w tej chwili dwa kremy w użyciu, ale jak najbardziej, jak najchętniej przetestuję właśnie kolejny krem pod oczy. Być może się sprawdzi. Może nie będę go teraz otwierała, nie wiem do kiedy tu jest data ważności, ale na pewno zużyję i na pewno przetestuję, także no słuchajcie, powiem Wam, że bardzo mi się podoba to pudełko majowe. Kwota, jaką widzę tutaj, to już dawno przekroczyła koszt całego pudełka. 45 zł sama ta pasta kosztowała, a pudełko 79, także na pewno wartość jest przewyższona. Ciekawe produkty, ciekawe marki, o których nigdy wcześniej nie słyszałam, także wydaje mi się, że idea pudełka się sprawdziła, ponieważ nie dostałam nic, co bym już miała. Poznałam nowe firmy, co prawda Fresh and Natural gdzieś tam kojarzę, ale jeżeli chodzi o Cztery szpaki, Lavera też chyba kojarzę. Ale w każdym razie nie miałam żadnych z tych kosmetyków czy produktów z tych firm, zwłaszcza jeżeli chodzi o na przykład Laverę, czy właśnie ten krem pod oczy, także bardzo dużo nowości do testowania, z czego jestem niezmiernie zadowolona, ponieważ mówiłam Wam ostatnio, że chcę testować jak najwięcej pielęgnacji i kosmetyków naturalnych, czy też firm polskich, które robią kosmetyki naturalne, wegańskie. Także bardzo się cieszę. Niektóre firmy są oczywiście tutaj zagraniczne, ale w niczym to nie przeszkadza, jeśli mają dobry skład. To by było już wszystko. Tak jak mówiłam, to było moje pierwsze pudełko naturalnie z pudełka i powiem Wam, że pozytywnie mnie zaskoczyło. Podobają mi się kosmetyki i rozważam ponowny zakup kolejnego pudełka, być może edycji czerwcowej. Ale nie wiem, dajcie mi znać, czy powinnam się zdecydować na zakup kolejnego pudełka, czy chcielibyście u mnie na kanale oglądać takie open boxy właśnie pudełek naturalnych. Może znacie jeszcze jakieś inne fajne pudełka subskrypcyjne, czy to by były z kosmetykami, czy może z czymś innym, ale w każdym razie jestem ciekawa, czy chcielibyście oglądać to pudełko na moim kanale, co się w nim znajduje, czy powinnam się skusić i przetestować jeszcze jedno, bo myślę, że wiecie, jedno pudełko może być lepsze, drugie może być gorsze, więc ciężko ocenić tylko kupując jedno pierwszy raz. Także no, myślę, że zamówię sobie kolejne, tylko jeszcze nie wiem, czy w czerwcu, czy w lipcu. Także mam co testować. Na pewno dzisiaj użyję pasty do mycia twarzy. Także to by było na tyle. Dajcie koniecznie znać, czy coś z tych produktów używałyście, czy coś kojarzycie. A może same subskrybujecie i zamawiacie sobie właśnie to naturalne pudełeczko. Czekam na Wasze komentarze. Jeżeli podobał Wam się ten film, to koniecznie zostawcie kciuki w górę, subskrybujcie mój kanał, jeżeli chcecie być na bieżąco. No i oczywiście zapraszam Was na inne moje filmy i playlisty, które u góry Wam tutaj wyjeżdżają. I co? My widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia, miłego dnia i buziaki. Pa!